Cześć wszystkim, tutaj Tajfun, sklep Cytadela A S G. Z racji, iż no, ja jestem fanboyem gazówek, więc stwierdziłem, nagramy rewolwer. Rewolweru chyba jeszcze nie było. Tym bardziej w sumie taką klasykę gatunku pokażemy, jaką jest Dan Wesson w wersji sześć cali. Mam bardzo ładne opakowanie, Dan Wesson, model siedemset piętnaście, six inch rewolwer, że jest hop-up, że jest numer seryjny, speed loader, że jest C O dwa, że jest rubber grip i że jest made by Airsoft Sport Games under license by Dan Wesson Firearms U S A. Także wypas, mamy licencję. No, tyle. Papierologia taka podstawowa, że nie strzelać sobie w oko, że coś tam, że są szyny, że jest kabura. Kaburę kiedyś miałem na rewolwer, mam bardzo, <laughs> bardzo niewygodna rzecz. Taka, znaczy to w sumie był najtańszy Chino z AliExpress, więc miało prawo być niewygodne. Tu, że są speedloadery, że gazy i w ogóle i dzikie węże. Dobra. W zestawie otrzymujemy taki oto ładny speedloader, naszą armatę, klucz do regulacji hopka, sześć łusek, które siedzą bardzo sztywno. I ja sobie przygotowałem wcześniej kapsułę C O dwa. Także dobra. Nasza mała armatka waży niecały kilogram, ma blisko trzydzieści centymetrów, także jest to kawał klamy. Mamy oznaczenia trzysta pięćdziesiąt siedem Magnum, licencję Dan Wesson, tu, że to jest kaliber six milimetrów made in Taiwan. Tu również Dan Wesson jeden dziewiętnaście, jeden i dziewięć dziesiątych Joula, czyli około czterystu czterdziestu do czterystu pięćdziesięciu F P S-ów, tak producent deklaruje. Repla jest naprawdę śliczna. <laughs> Ja po prostu lubię takie cusie, ale jakoś nigdy mnie nie kusiło, żeby ten rewolwer mieć. Może w wersji osiem, albo jak była z piętnaście cali, tak. Pistolet Jokera. Jeśli oglądaliście Jokera granego przez Jacka Nicholsona i wyciągał ze spodni, to jest to. Dobra. Owy kluczyk wpychamy tutaj. Takie mamy cykfuch i regulujemy tym sobie hopka. Tu mamy zbliżenie. Yy, przyrządy celownicze przedni jest stały, yy, tylny jest regulowany lewa, prawo, góra, dół przez tutaj ładne dwie śrubki. Kurek jest dwu, przepraszam, dwustopniowy, double action. Możemy strzelać tak, ale możemy również strzelać tak. Twardy, więc nie zrobimy kowboja, chyba że w rękawiczce. By dostać się do bębna, wciskamy to i mamy nasz sześciostrzałowy bębenek. Ładnie widać, się kręci, można grać w A S G-ową ruską ruletkę. Yy, dobra. Co tu jeszcze ciekawego powiedzieć? By dostać się do gripu, yy, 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 musimy kliknąć ten guziol na czerwone Co nie jest wcale takie proste to ściągnięcie tego. No, cholera. O, poszło. Czyli tutaj musi być na czerwonym, na fire. Wtedy możemy to otworzyć. Wtedy ładujemy kapsułę. Niestety minusem jest, że nie dostajemy klucza ampułowego do takowego miejsca. To jest szóstka. Wsadzamy go delikatnie. Powinno być ładnie wszystko widać na wizji. Tu mamy nawet zbijak zaworu, pewnie nie będzie widać, obstawiam. Wsadzamy w to delikatnie, żeby nam nie wywaliło od razu całej kapsuły w twarz. I dokręcamy. Zamknę. Tutaj mamy taki ząbek i tym ząbkiem trafiamy w to. Mamy naszą klameczkę zamkniętą. Teraz postanowimy, dokręcimy kapsułę. Jak usłyszymy takie syknięcie, to znaczy, że jest pęk, rozbita kapsuła i można strzelić. A tam właśnie suchy strzał. Jest głośna. Dobra. Przejdziemy do speedloadera. Speedloader, jak to speedloader działa tak. Pokażę na sucho pierw, bez zabezpieczenia tego speedloadera. Ładujemy sobie tak sześć pestek i możemy sobie załadować. A żeby to poprawnie w ładownicy się trzymało, trzeba to wsadzić i lekko przekręcić. Mój błąd, speedloader działa troszeczkę inaczej. Kiedyś inaczej działało, ale dobra. Po prostu trzeba go przekręcić. Jak już załadujemy, tam w lewo albo w prawo go trzeba przekręcić i tyle. Wtedy sobie bierzemy, hop, wciskamy. Widzimy, jak ładnie wszystko wskoczyło. I w drugą stronę jest z wysypaniem. E, dobra, wezmę kuleczki zero przecinek dwa grama. Załadujemy. Tutaj mamy G G-ki. Będzie full realizm, wyjmiemy sześć kulek. No i klasycznie bierzemy. Hop. No i tak widać, jest tak jakby dwustopniowy ten nabój. Jak lekko wsadzimy, to będzie, będzie wypadać. Po prostu trzeba lekko to palcem dopchnąć, aż tak kliknie. Przypuszczam, będzie to słychać. Takie klamknięcie. Nie wiem, jakby to nazwać. Wrzucimy w nasz speed loader.
W górę przekręcamy, aż kliknie i się blokuje. Także nie wypadnie. Możemy z taką ładownicę z Kydexu zrobić, czy coś. Może są jakieś tam skórzane. Trzeba było przypatrzeć, podpatrzeć, jak na przykład Jeremy Ciulek strzela, który jest przekotem, jeśli chodzi o rewolwer. Także ładujemy. Hop, wciskamy guziol i wszystko ładnie siedzi. Pamiętamy o ochronie oczu i że z tym troszeczkę raczej proponuję bardziej uważać na przykład z beretką S T T I z racji na blisko pięćset F P S-ów i to, że jest to na C O dwa. Także odbezpieczamy, znaczy odciągamy kurek i walimy. pięćset dziesięć, czterysta czterdzieści sześć, dziewięćset sześćdziesiąt cztery. <laughs> Ile Julie? O, osiem sześćdziesiąt pięć. Not bad. sześćset? <laughs> czterysta dziesięć? czterysta dwadzieścia. Także mamy nasz bębenek pusty. Tak, i tutaj widzimy każda kuleczka, kuleczka wystrzelona, ma normalnie puste łuski w środku. Także pełen realizm. Także <clears throat> kto potrzebuje takiej armaty na samoloty <laughs> z kaflem, jeśli chodzi o F P S-y, no jak, jak w Minecrafcie normalnie, bierzesz sobie A W P, ładujesz Minecrafta, masz milion F P S-ów, nie? No, no to jeśli ktoś szuka takiej pięknej zabawki, jaką jest owy Dan Wesson, z możliwością, nie, nie ma gwintu, a szkoda, ja bym tutaj nagwintował. Kupujemy gwintownik, ładujemy tłumik, dokładamy kolbę, lunetę albo cosplay metro. Także jeśli ktoś szuka takiej klamy dla cosplayu Jokera, nie wiem, bycia jakimś czeskim mafiozą, porywaczem ze Skody, polecamy Dan Wessona z całego serducha, mega zabawa, no i zawsze sobie można z szwagrem na grillu poszczelać do puszków. Także zapraszamy do naszego sklepu stacjonarnego, jak i internetowego dla śledzenia naszych mediów społecznościowych. Bye!